Siema i dzisiaj odcineczek tak, że po prostu mówię, kto wygrał i tam opowiadam parę rzeczy. No to pierwsze, że konkurs na voucher na rangę student wygrał pełne pudełko. Tam zgłoś się do mnie na Discordzie. Ten i podam w następnym filmie w opisie mój nick na Discordzie. No i tam. A jeszcze chciałem powiedzieć, że dzisiaj wejdą możliwe, że dwa filmy. Na pewno ten jeden wejdzie na YouTube'a. Dobra, no to nara. No i do potem, albo nie wiem, do jutra. Nie wiem, do kiedy zmontuję ten film, to go zmontuję. Tak już sam. Dobra. Oho. No dobra, no to nara.